Hej kochani, witajcie na moim kanale i dzisiaj jesteśmy w Adopt Me. I sobie przetestujemy od razu, nie będę przedłużać. Mam trochę kasy, dosyć dużo. Także sobie idziemy na opening jajek, a dokładnie to Royal Eggów. Ponieważ wam mówiłam, że jest 14 nowych petów. Co tak gwiżdże, jakie ptaszki. O Jezu, moja ulubiona piosenka z Adopt Me. Ty, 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 ty. Ulubiona piosenka, serio. No i jest 14 nowych petów. No i musimy zobaczyć jakie, dlatego tutaj kupujemy sobie pierwszego Royal Egga i zobaczymy, co w nim jest. A teraz taka pustynna ta piosenka. O, jest dobra ze mną. Jaki fajny aksolot. Dobra, lecimy na... W sumie możemy... Co tu się w ogóle dzieje? Ostatnio też takie żółwie jak w Mario normalnie. Dobra, lecimy sobie do domku, bo rano będzie nam się chciało iść do tego, pod prysznic i tak dalej, także let's go. Może tym razem nie, na przykład uda nam się unicorna, chociaż już na niego nie liczę, bo trochę straciłam takie, wiecie, taką nadzieję na tego Royal, czy na tego unicorna. No ale mam nadzieję, że jakiś fajny pet dzisiaj mi się wylosuje. Dobra, a tak poza tym, to jeszcze nie jest rano, ale weźmiemy go tutaj pod prysznic, żeby od razu się umył jakby coś. Ale mam pomysł, żeby ozdobić tutaj taki jakby ładny pokój w takim dosyć moim ulubionym stylu. Ale to zobaczycie, jak nagram taki filmik. Wtedy zobaczycie, o jaki styl mi chodzi. Wydaje mi się, że to uda się, bo na YouTubie są różne takie filmiki, gdzie faktycznie budują na przykład domki czy coś poza światem takim domowym, czy tym czymś, że na przykład tutaj sobie budują czy coś. Ja nie wiem, jak to zrobić, no ale nie znam się. Także, o, to jest taki głębokie dosyć. Także spróbuję zrobić i naprawdę tam ładnie wychodzi wszystko. No to spróbujemy zrobić takie coś, ale to nie w tym odcinku, także zobaczycie za niedługo. Dobra, bo się utopi to jajko, nie mogę. O, idealnie jak wyjęłam, to od razu muszę wkładać. To jest to jajko do tej prysznicy, bo to źle by zabrzmiało. Mam nadzieję, że wyklujesz coś fajnego, serio, bo jak nie, to będę zawiedziona trochę. Dobra, czego ja dawno nie używałam, żeby czymś pojechać? Bo w sumie zawsze tą Formułę 1 używam do tego, że szybko, żeby gdzieś pojechać, ale w sumie tego dawno nie używałam, także tym sobie pojedziemy. Trochę ta piosenka mi się kojarzy z takim, wiecie, z Simsami. A, no bo coś takiego w trybie budowania jest zawsze jakaś taka muzyczka, wiecie. O, idziemy do szkoły. Idealnie. Ja to jeszcze z tych zimowych update'ów. Young Multi! Co jest grane?
Sprawdzam!
Multi przyszedł do Robloxa.
Niech mu się coś jeszcze zachce, na przykład picie, jedzenie czy coś, bo ja będę to budować chyba milion lat, przysięgam. O. Pamiętam, jak ja kiedyś tak... Tak ma być. A nie Esa. No co? No nie. Dobra. Niech mu zostawimy mu to Esa. Bo to ten gościu, nie? Ten ludzik niebieski. To Pepsi. No tak. Ale fajny. Dobra. Mam nadzieję, że na przykład coś do picia, czy coś do jedzenia temu petowi moje, znaczy petowi. W sumie jajku się zachce, bo to jeszcze nie jest pet. Chociaż mam nadzieję, że coś fajnego. Kiedyś mi tam pisaliście, że mam się zająć nim jak królewiczem, czyli że brać go ten, ale to się nie sprawdziło, także chyba nie będę tego <laughs> testować drugi raz. Chociaż dawno nie używałam tych wózków. Ja na wózku, ale robię ruch. A ty klepisz, co napiszą ci paluchy. Ale słodko! O Jezu, ale duży ten kaktus. <laughs> Musimy dać temu petowi coś do picia, bo chce mu się pić. Także proszę cię bardzo. A, to się zamienia na wodę, widzicie? To jest takie mądre. <laughs> Serio, to wygląda jak multi. No nie powiecie mi, że nie. Te dready mi się od razu... Dark Rider. Fajnie, fajnie, fajnie. Dobra, wystawimy może lemoniadę, bo już są te kiełbaski. Także wystawimy za jednego. Na pewno ktoś się skusi. A tu za 15, o Jezus. A wiecie w ogóle, że za 15 dni, znaczy jak teraz to nagrywam, to za 15 dni, a tak to za 14, jak to pójdzie. O Jezus. To idziemy do szkoły. Chociaż tyle, że po prostu w czwartek idziemy na rozpoczęcie, a w piątek po prostu idziemy raz do szkoły i żeby się przyzwyczaić. Aż mi się nie chce wierzyć, że to tak szybko minęło. Naprawdę. Dobra, niech temu jajku się coś zachce, bo tak szczerze już nie chce mi się jeździć cały czas w kółko. Robux for Right Pet. No, ja znam takie. Ja znam takie sztuczki. No, sztuczki. No to nie działa, to nie działa. No chyba, że faktycznie ktoś jest taki fajny, że faktycznie da Robuxy za Right Peta. Ale... No to w takim razie po co? Nie kumam, jak ma Robuxy, to po co raid? Dobra, idziemy na kemping, bo raczej to będzie. A jak nie, to przynajmniej się zdrzemnę tam. No, wiedziałem. No ale przynajmniej będzie... O! Możemy w sumie jechać do domu, bo będzie od razu prysznic i będę mogła wtedy wykluć jajko i zobaczymy. Wydaje mi się, że będzie częste. Nie powiecie mi, że ta piosenka nie jest jak w trybie budowania w Simsach. No przysięgam, jest prawie, że identyczna.
Dobra, jeszcze jedna rzecz i będzie gotowe. No naprawdę? Oh my god, a ja się przyszykowałam, wiecie, już chciałam być taka hop do przodu, a tutaj nie można przewidzieć żadnego ruchu. Co to będzie, co to będzie, co to będzie? Co to jest? Paralotnia mam. <laughs> Paralot. Ja myślałam, że to jest rare. Ja nie wiem, co to jest w ogóle. Nie mam pojęcia. A fajna paralotnia. <laughs> Nie no, spokojnie, wiem, że to nie jest paralotnia. Aż taka głupia to chyba nie jestem. Dobra. Tu, o, jeszcze starter egg. Pamiętam, dostałam pieska wtedy. Kupimy sobie jeszcze jednego. I go już tak normalnie, standardowo nie będziemy wykluwać, tylko sobie weźmiemy za Robux kupimy. Co to będzie, co to będzie, co to będzie? Oh my god, orangutana mam! Co? Przecież to jest większa niż ja. To taka malutka. Nie no, super. Ja chcę zobaczyć, jak on idzie. Jezu, ale super! Przecież to jest przepiękne. O Jezus! Ale słodko. Ja go w ogóle uniosłam jakoś? Jak? Nie no, prześliczne. Dobra, wybaczam mu, że jest rare. Przysięgam. Tylko sobie też otworzymy tak. A co my będziemy się tam ograniczać? I co to? <gasps> Nie! Nie! To jest... Co? Dobra, tego się w życiu nie spodziewałam, że będę miała. Także sobie to jeszcze otworzymy i będzie git. Jezus Maria, się cieszę z tego robota, serio. Ale czekam. O, ktoś mi zapłacił, dziękuję. Ja jestem nadal... Mam nadzieję. Chociaż już mam mniejszą nadzieję, że wylosuję tego unicorna, ale ważne to jest to, że mam wszystkie chyba nowe rzeczy. Bo tego nie było, tego nie było, tego nie było. I jak to też tego nie będzie, to I'm done. To wszystkie pety chyba zdobędę, <laughs> przysięgam. Bo już 3 pety mam, te, które nie mają tego, nie były wcześniej. Za ile? Za 20, o Boże. Albo tam, co my tam będziemy się ograniczać, przysięgam. To jest najlepsze, co może być. Od razu otworzyć jajko, nie trzeba się... Oh my gosh. Okej, to już było. Okej, to już było. Tutaj to jajko mi się nie za bardzo podobało, ale te wcześniejsze były naprawdę, naprawdę fajne. Bo miałam rare, rare i ultra rare. Kupimy sobie ostatniego Royal Egga i go wyklejemy normalnie. No nie będziemy już tam wydziwiać. Wyklejemy go normalnie. Ja mam nadzieję, że wypadnie coś mega, mega. Dobra, teraz spróbujemy faktycznie zajmować się po królewsku. Ta piosenka jest jak dla Egipcjan jakiś. Tym musimy go wieść.
Wiecie, to jest król. Jedziemy. Nawet mnie nie widać. Ja w ogóle tak śmiesznie przebieram tymi nóżkami, że to jest jakiś hit, <laughs> naprawdę. Dobra, wiecie co najlepiej jest? Jak się idzie na obby, to zabija czas i poza tym przyszykuje się moje jajko do robienia do tego, żeby miał dużo wymogów jakby, żeby wiecie, jadł, pił, spał, na kemping i tak dalej. To jest najlepsze. To sobie od razu może przejdziemy jeszcze to. Cieszę się, że od Adopt Me dostałam tą odznakę. No bo przechodziłam to już... Ile ja to przechodziłam? Może rok? Z odcinka na odcinek, naprawdę. I byłam już bliska temu, żeby w ogóle tego <laughs> nawet nie przechodzić. Ale widzicie? Jednak przeszłam i jestem z siebie bardzo zadowolona. Także dążcie do celów, bo to jest najważniejsze. O nie, ale to było blisko. Byłam tutaj, ale to było za drugim razem dzisiaj. Nie powiem, ile razy ja to przechodziłam, ale mogę wam powiedzieć, że nie przechodziłam tego nigdy poza kamerami. Czyli że tamto, co przechodziłam na wizji, to było na wizji. Ja nie przechodziłam w ogóle nic. Jestem z siebie dumna, że wtedy przeszłam, naprawdę. No kiedy temu jajku coś się zachce? No halo. Dobra, to może sobie przejdziemy do jakiegoś innego <laughs> z oby. Na przykład do... Chyba nie byłam nigdy w piramidzie. A to jest chyba taki teraz tematyczny. A, tutaj z moją Wicką przechodziłam, no tak. A myślałam, że to jakoś inaczej się nazywa. Tak szczerze mówiąc, jakiś lawa, coś. Oczywiście, że wszystko pamiętam. O, widzicie? Kemping i jeszcze będzie zaraz spanie i później jeszcze prysznic, jedzenie, picie i tak dalej. Jezu, ja tu nic nie widzę. Boże, ale jestem ślepa. Trzeba będzie szybko iść, bo co? A, bo zaraz to zniknie. I będzie do bani. Ostatnie belki. Tu też. Jest. O nie. Dobra, czyli że to jest oznaka, że po prostu mamy iść już do wyjścia i na kemping. Czemu on nie może spać? Nie wiem, w samochodzie, czy nie wiem, co jest? Okej, jeszcze kemping, trochę czasu. W ogóle czasem się zastanawiam, czy przypadkiem tego domku nie kupić. Bo w sumie on jest nawet tani, bo zobaczcie, ile on kosztuje. Ale właśnie nie wiem. Kiedyś wydawał się strasznie drogi. No, gościu.
Bo ci przytrzasnęłam chyba drzwiami. Wiesz co? Będziesz koło mojego jajka, proszę. O, ktoś wysiadł, dobra. Co tam się stało? O, chcę jeść. No i bardzo dobrze. Proszę bardzo. A my pojedziemy już do domku, to on się teleportuje do mnie. Okej, akurat zachciało się do szkoły, także let's go. No ale no liczę na tego unicorna jednak, bo wiecie, on jest nadal w moim <laughs> serduszku i ja liczę na niego z całego serca. Mocno trzymam kciuki. Wtedy, <laughs> zawsze kiedy otwieram Royal Eggi. Royal Eggi. Teraz są Royal Eggi, a nie Royal. To o, no i widzicie, idealnie. A mam te... O, mam jabłuszko, proszę bardzo. Dobra, to będzie długa przeprawa, bo tutaj szkoła trwa długo. Ten Feniks jest fajny, bo ładny jest. No i ten gościu znowu tu przyszedł i będzie SA cały czas pisał. Miss Maggie. I zaraz znowu zmieni, ale coś się tym nie przejmujemy. Zaraz podbiegnie takim szybkim krokiem i SA. Cokolwiek to miało znaczyć. Dobra, no ale na tle musimy sobie... Zaraz podleci i będzie... Co to jest? Co to jest? Co to jest? A, drugi. Orangutan. Ale i tak jest mega, mega fajnie, serio. Podobają mi się w ogóle ten robot mi jest się <laughs> serio bardzo podoba. Mega jest. Taki słodki. Robocik. Mega ładny. Także otworzyliśmy dzisiaj 5 Royal Eggów. Jeżeli dobrze naliczyłam. Ale chyba dobrze. Tak, 5 Royal Eggów. Strasznie dużo. Pierwszy raz tak dużo otworzyłam Royal Eggów, także... Co jest? <laughs> Jak ośmiornica, przysięgam. Tak rozłożyła te nogi. Dobra. Także może następnym razem uda się jakiś lepszy pet, ale ja nie narzekam, bo serio były bardzo, bardzo fajne te pety. Także jeżeli filmik Wam się spodobał, nie zapomnijcie o łapce w górze i subskrypcji. Do następnego odcinka. Pa, pa!